Cześć, z tej strony Miko, witam wszystkich Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje top pięć najbardziej wkurzających postaci, jeżeli chodzi o grę Brawl Stars. Koniecznie zostawcie tutaj trzydzieści łapek w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Brawl Stars. Jeżeli chcecie e, odcinek z oceniania kont widzów, to czterdzieści łapek w górę, a jeżeli chcecie kolejny odcinek z top pięć, to wbijcie też czterdzieści łapek w górę. Okej, i dziękuję Wam za kolejne subskrypcje. Okej, zapraszam Was do oglądania. Także możecie napisać swoje top pięć, jakie jest Wasze najbardziej wkurzające postacie. Zacznijmy od miejsca piątego. Du-, y, nas-, zastanawiałem się, ale wydaje mi się, że pie-, miejsce piąte, y, z takich kilku przyczyn może, y, znajduje się, uwaga, uwaga, Mandy. Dlaczego Mandy? No Mandy według mnie dlatego, że po prostu jest to postać, która ma ulta, no, denerwującego strasznie oraz to też jest naprawdę, naprawdę tutaj ciekawe. No słuchajcie, no jeżeli chodzi o to, no to zobaczcie, my możemy stąd aż, normalnie stąd, aż do końca mapy, zobaczcie co zrobić, no właśnie. I najgorsza, jeżeli jest Mandy przeciwko wam lub z wami na napadzie, to, to praktycznie pewne jest to, że jeżeli macie ogara, to pewne jest to, że przynajmniej zadacie trochę procent przez tego ulta, ponieważ ten ult tak jest dobry, zobaczcie, a po, zobaczcie, że to przez ścianę bije i to naprawdę bardzo denerwuje, e, waszych przeciwników, jeżeli wy od swojego respawna, e, strzelacie aż do nich respawna, żeby nam na przykład im z sześć procent zadać, albo na przykład tak niechcący ich zabić na przykład na solo, więc to jest naprawdę denerwujące. I ta postać naprawdę mocno denerwuje, jeżeli chodzi o, jego, o jej ulta, także naprawdę jest to postać, która znajduje się u mnie na piątym miejscu, także okej, przechodzimy dalej. Miejscem czwartym jest Willow. Dlaczego Willow? A to dlatego, że też przez jego, przez ją, przez jej ulta oraz też przez rzucanie jej ataku. Zobaczcie, że my możemy przerzucić czy przez ścianę, też zobaczcie, że to naprawdę denerwuje. Zobaczcie, ile my zadajemy. Nie zadajemy wcale tak mało. No i najlepsze jest to, że na przykład jeżeli mamy dobrą sytuację na przykład w grze, to na przykład on nagle pomyśli, że okej, użyjemy ulta i będziemy tobą sterować i na przykład jak jesteście jeden na jeden na solo, to nagle on wami steruje, no i przez to idzie z wami do strefy i przez to przegrywacie. Ja tak już kilka razy robiłem, więc to jest naprawdę mocno denerwujące, naprawdę jest to takie wkurzające, jeżeli chodzi o granie na przykład jeden na jeden, jeszcze jak jest strefa praktycznie na całej mapie, więc to jest naprawdę postać, która tak denerwuje, jeszcze strzela przez ścianę, także jest to postać, która jest na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o mój ranking. Okej. No i miejscem trzecim w sumie, tak szczerze mówiąc, jest to Kruk, ponieważ Kruk, e, razem No denerwuje ogólnie, tak jak Byron, który też tak jakby ten, no zobaczcie, no Kruk jest denerwujący, ponieważ on na przykład z daleka może wam ten, no wiem, że mało zadaje, no tutaj sto szesnaście na przykład, ale to bardzo denerwuje, ponieważ nie możecie się wyleczyć przez jakieś kilka tam sekund, albo na przykład was może o tak, pyk, pyk i tak z wami może robić i właśnie on sobie tak ładuje powoli ulta, aż, aż, do, aż do momentu, kiedy on sobie naładuje tego ulta i w pewnym razie, jak będzie jakaś szansa, skoczy na was i będzie po was. Dosłownie tak to wygląda, więc naprawdę ta postać denerwuje. Plus jest taki, że przez ścianę ona nie bije, ale niestety jej ult przez ścianę już przechodzi. Dosłownie tak dużo. Zobaczcie, jak ile ta postać bije i ta postać naprawdę na napadzie, jeżeli podchodzi tak, tak teraz, jak, tak, tak, jak teraz ja do sejfu, to zobaczcie, ile ona bije. Zobaczcie, ile, zobaczcie, ile to bije. Ustawię się równo. Bije praktycznie dziesięć tysięcy. Przecież to jest jakieś trzydzieści nawet procent bym mógł zadać, więc to jest naprawdę tak dużo. Zobaczcie, tu raz zadaję i drugi raz zadaję. Naprawdę ta postać jest naprawdę wkurzająca, jeżeli chodzi na przykład o między innymi, jeżeli macie, jeżeli ma okazję, to na was skoczy albo na napadzie wam safe po prostu rozwali mocno. No dobra. Miejsce drugie, miejsce drugie. E, tutaj mogliście się tego nie spodziewać, ale jest to, e, uwaga, uwaga, jest to Tick. Czemu Tick? Bo no Tick w sumie jak na przykład jak taki Willow. Słuchajcie, Tick jest taką postacią, która po prostu, zobaczcie, to nie jest jak Willow, że jak, jak najpierw nie wejdziecie, to potem wam nic nie zada. Ta, nie, po prostu zobaczcie, o. I to potem wybuchnie, albo was walnie, albo nie. Zobaczcie, no. To tak wygląda, że to, o, i to potem wybucha, jak ktoś by niechcący weszedł, nie? A nie jak u Willow, że raz, że nie wejdziecie, a potem już nie, wam nic nie zadaje. Jak oczywiście nie wejdziecie za pierwszym razem. No i zobaczcie, jak to wygląda. E, taki jest gadżet, który jest naprawdę super. No ta głowa, no i najgorsza to chyba głowa jest naprawdę. To jest takie niefajne, jak między innymi jest nagroda lub knockout, że to cię goni, a ty nie masz amunicji. No po prostu dosłownie masz taki przy, przypał ogólnie niestety, ale no to jest postać, która no musi zająć e, wysokie miejsce w tym rankingu, bo niestety jest taka prawda. Zobaczcie, no ja mogę sobie z tym tak zrobić łatwo, dam ci główkę i co ty masz z tym zrobić? I tak nawet jak nią zabijesz, to i tak cię e, ustrzeli, bo jesteś bardzo blisko tej głowy, także no naprawdę jest to postać, która mocno denerwuje, tak samo jak tutaj, zobaczcie, o. I zobaczcie, no i co on ma zrobić, no. A tak samo jak Gadżet, zobaczcie, jak to dużo zadaje, więc jest to miejsce drugie i zdecydowanie zależy, musi to mieć miejsce drugie, ponieważ ta postać naprawdę, naprawdę jest bardzo wkurzająca, naprawdę. No i miejsce pierwsze. Kto się by spodziewał, że na miejscu pierwszym będzie postać, która naprawdę denerwuje chyba każdego, jeżeli chodzi o grę Brawl Stars. No oczywiście jest to Dynamike.
No, jest to postać, która potrafi zdenerwować nie jednego, nie jednego pro playera, na przykład na zadymie i tak dalej, i tak dalej. Ta postać praktycznie zna każdy dobry tryb. No, no, ja lubię grać, lubię, lubię grać Dynamike'iem, biję bardzo dużo, zobaczcie, na dziesiątej mocy bijemy dwa razy, tylko wystarcza. No, no, ult mówi samo za siebie, no ze Star Powerem na hita go wziąłem. No, dlatego jest denerwujący, no zobaczcie, ja se mogę rzucić, zobaczcie od razu, no. Rzucam go, o, przez ścianę mogę bić? Mogę bić, tak? Mogę bić? Mam gadżet, który blokuje? Blokuje. Mogę zabić, patrzcie ile naraz. Mam, mam Star Powera, że cztery tysiące H P, proszę bardzo. Widzicie, co tu się dzieje? Jest to po prostu postać, która jest najprawda, naprawdę denerwująca. No nie da się jej, no nie da się tak powiedzieć. No trzeba powiedzieć, że jest denerwująca, bo zobaczcie, ona, ona, ona ścianę potrafi rozwalić. Ona cię potrafi z gadżetem zablokować. Ona cię potrafi z daleka zastrzelić ultem ze Star Powerem, który cię na hita może zabrać, bo niektórzy, niektóre postacie mają mało H P. Ona może, ona może nawet trzech załatwić nawet takim zwykłym atakiem albo ultem. Naprawdę jest to postać, która naprawdę zajmuje miejsce pierwsze, bo to nie ma... No, jak Dynamike musi być naj, najlepiej na drugim miejscu, ale na pierwszym miejscu zdecydowanie ona musi być, bo zobaczcie, no to jest po prostu... To tylko pokazuje, jak ta postać denerwuje. No zobaczcie, o. Zobaczcie, o. No ja se, no i zniszczyłem. Na przykład zniszczyłem, nie wiem, i mam przejście do, na, do sejfu przeciwnika, więc to jest naprawdę postać, która denerwuje mocno i naprawdę, jeżeli macie Dynamike'a, jeżeli potraficie grać, to nie jednego gracza już umiecie zdenerwować podczas jednego meczu. No to to jest moje, mój ranking, jeżeli chodzi o najbardziej denerwujących postaci, jeżeli chodzi o moje... o mój ranking najbardziej denerwujących postaci, jeżeli chodzi o Brawl Stars. Pozdrawiam jeszcze z mojego klubu C X Szymon. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Cześć!